Witajcie w kolejnym dniu. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Ona niech uważa. No to uważaj, tutaj ludzie chodzą, babo. <laughs> Już musiała dostać zjeby. Jesteśmy u nas w miejscowości. Mamy sail. Sail to jest takie wydarzenie co 5 lat, gdzie przypływają wszystkie statki, chyba z całego świata nawet. Także jedziemy, idziemy zobaczyć dar młodzieży, bo podobno jest. Także zapraszam Was na odcinek, który będzie tutaj chwilkę stąd i dalsza część z wyjazdu, ponieważ dzisiaj ostatni dzień i jedziemy do Chorwacji. Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek. Oby Polska nie zginęła. Zobaczcie, ile ich jest. No niestety nie obejdziemy.
Ale kawałek możemy przejść.
Nie obejdziemy wszystkiego, no bo nie mamy czasu. A jeszcze fryzjer czeka. Pakowanie hulajnogi, naszych rzeczy. Ten to chyba niemiecki. Tak, bo niemiecka wrona. Że jest ich trochę. Tamten jest hiszpański drewniany. Widzicie. A ten rdzewieje, panie. Tym to strach. Kto mnie zna, to wie, że moje życie również płynęło tam, w Hiszpanii. Tak, widzowie. W Hiszpanii spędziłem ponad 5 lat. Ponad nie, 3,5 roku, sorry. Także te są drewniane. Na tych bym się bał, szczerze mówiąc, płynąć. Jednak metalowe to metalowe. Bezpieczniejsze. Ale przypłynęły. Jaka to flaga? Czy ktoś wie? Bo ja nie mam pojęcia, ale po twarzy? Boliwia?
No gdzieś, zobacz po chłopaku.
No właśnie widzę, ciemne. Chyba się dowiedzieliśmy, jest to chyba z Peru. Także widzowie, koniec. Koniec tego krótkiego filmiku. Może nie filmiku, ale tych ujęć. Wracamy do samochodu i zaczynamy przygodę z Chorwacją. Tak, zapraszam Was dalej na kolejną część filmu. Ostatnie zamknięcie i To zostaje. Tylko zobaczymy, czy lodówka. Tak. I żegnaj mieszkanie. Przed tobą bardzo ciężka droga. Zresztą przed nami wszystkimi. Ale 6:15. Myślę, że gdzieś o wpół do wyjedziemy. Do zobaczenia na drodze. Moni się może spotkasz jakiegoś widza. Na pewno któryś widz będzie w Chorwacji jechał też. 109 504. Taki mamy licznik. 1700 km. Jesteśmy gotowi i jedziemy. Do zobaczenia tam albo w trasie. Pierwsza przerwa. Zrobiliśmy 440 km. Stanęliśmy koło kampera, ale to jest inny temat i muszę wam się pochwalić. Zobaczcie, jakie spalanie. 4,7. Także spalanie jest bardzo dobre. Biorę Moniusia i robimy pierwszą przerwę, bo obiecałem, że będziemy co 400 km robić przerwę, a zresztą nam się nie śpieszy, bo i tak mamy na jutro na popołudnie, więc idziemy coś zjeść, napić się do toalety. No i zamiana, żona będzie teraz prowadziła. Moniusiu, kochaniusiu, hejka naklejka, to wasza ulubiona tiktokerka, zobaczcie jaki ojoj, zaspany. On zawsze tą lulę sobie tak przesuwa i mu jest wygodnie. No ale jesteśmy przy autostradzie i jedziemy zaraz dalej. Szybka przerwa i ruszamy, ale jest troszkę chłodno, ale jest dobrze. I wszędzie nas prześladują przyczepy, kampery. Jest ich naprawdę dużo. Wszyscy pewnie jadą do Chorwacji, bo tam cieplutko. Dobra, wyciągamy pieseła.
Bo tu tak nie za cieplutko.
Wyciągamy pieseła. Nie, Monisiu? Tak, Monio. Zostawiamy cię. Jak coś damy pineskę, gdzie jesteś do odebrania. Jak ktoś chce wziąć, niech bierze. Nie, no oczywiście. Żartuję, w życiu bym Moniusia nie oddał za żadne skarby. On ze mną zostanie do ostatnich jego dni albo moich.
W ogóle nie wiem, czy pokazywałem, czy nie pokazywałem. Zobaczcie, jak się spakowaliśmy, mimo że nie mamy tego dachboxu. Naprawdę wszystko weszło. Także nie taki mały ten nasz samochód. Tak, Moniusiu, bo wy się napiliście, teraz ja się muszę napić, nie? Jednak pijesz, a nigdy nie pijesz. Bo jadę daleko. Jeszcze? Brawo, Moniusiu, kochaniusiu. Strupki, strupki. Pij jeszcze, no. Zmiana. 450 km za nami, teraz jedzie małżonka. A ja odpoczywam jak szlachta. Zawsze moja żona odpoczywa, tym razem ja. Mamy pogodę. 119 km zostało nam do Austrii. Zbliżamy się do Austrii. I co trzeba zrobić? Trzeba kupić winietę jednodniową. Także jesteśmy już w aplikacji. Zaraz kupuję winietę jednodniową za 9,30 i przesiadamy się. Żona już jechała, jedzie 400 km prawie, bardzo dzielnie. Zostało nam jeszcze paliwa na 400 km, także naprawdę samochód oszczędny. Jedziemy dalej. Pogoda piękna dopisuje. Monia niestety nie widać, on chyba zasnął, bo nawet się nie wyłania. Winieta zakupiona, jednodniowa, 9,30. Także zostało nam 98 km i będziemy w Austrii. Monio na siusiu siusiu. Już zrobił dwójeczkę. Także idziemy trochę rozpostrować mu kości. Ale parking pełny. Przyczep i tak dalej. Widać, że wszyscy jadą albo do Chorwacji, albo z Chorwacji, albo do Austrii, albo gdzieś indziej. Także czas urlopowy. Na szczęście na razie idzie wszystko zgodnie z planem. Teraz jeszcze muszę nastawić nawigację i będę kierował się na stację paliwową do Austrii, bo jak się okazało, samochód mi pali bardzo mało, 4,7 litra, także to jest naprawdę niesamowity wynik, zwłaszcza że jesteśmy tak obłożeni. Naprawdę mamy dużo bagaży, więc 4,7 litra spokojnie 1200 km, panie, nic innego, tylko BMW kupywać.
Maniusiu, chodźcie, zapnę i idziemy w drugą, albo chodź w drugą stronę jeszcze. Chodź, idziemy w drugą stronę. I idziemy do pani, żeby pani poszła gdzieś do toalety. Bo nam się, no nie śpieszy się. Mamy dopiero za 24 godziny, mamy dopiero nocleg, także naprawdę jesteśmy już w połowie drogi, a czasu mamy jeszcze wiele, ale wiedzieliśmy, że tak będzie. Wolimy szybciej i w razie czego przespać się w samochodzie. Dobra, jedziemy dalej. Widzowie, nie wiem, czy widać, widać. Tutaj, gdzie jesteśmy, paliwo kosztuje 2,04 euro. Ale zaraz wam pokażę. A zobaczcie, widzowie, tutaj ile kosztuje.
Dużo ludzi.
Euro 43. I tak naprawdę trzeba zjechać może tylko 2-3 km. No ale nie 2 euro. Nie, nie, nie. Trzeba wiedzieć, gdzie przyoszczędzić. Kupiłem od razu drugą winietę, kupiłem już na Słowenię. O i tak musimy kupić miesięczną za 32 euro albo tygodniową, <laughs> ale to będziemy musieli po prostu tygodniowe kupić dwie. Jedna kosztuje 16 euro tygodniowa, więc wiadomo, zrobić to raz. Kupiliśmy za 32 euro, także mamy już winiety ogarnięte. Później tylko z powrotem musimy pamiętać, żeby na Austrię kupić jednodniową. O, w Austrii jednodniowe są w Słowenii. Słowenii?
W Słowenii
W Słowenii no są tygodniowe albo miesięczne, albo roczne, albo jakieś tam.
siusiu za euro.
I siusiu za euro, ja też mam taką jeszcze tą, bo to można później wykorzystać. Kawę.
Ale nie jak jakieś stare, tylko takie
Nie, mam nowe, bo jak jechałem gdzieś.
siusiu za euro.
Także siusiu też jest, także... Aha, bo nie wiem, czy mówiłem, zrobimy podsumowanie później na koniec, ile nas wyniosło 3 tygodnie, czy tam 2,5 tygodnia wakacji w Chorwacji, w Czarnogórze, czy tam w Bośni jeszcze. Zrobimy takie podsumowanie na sam koniec. A teraz już was nie zanudzam, jedziemy dalej zatankować tam, gdzie tanio. Wiecie co? Może to trochę pycha. Nie wiem, czy to wrzucę, czy nie wrzucę, ale no ładny ten samochód jest. Jak to się mówi, trzeba było naprawdę zapierdalać. Ale ludzie mają jeszcze fajniejsze. Dojechaliśmy na stację. Oczywiście żona mnie poprowadziła tam, gdzie są ciężarówki i musiałem cofnąć, bo nie pasowało. Bo ja to rozumiem,
To tu jest błąd w takim razie.
Tego, że PKW jest tutaj, a tam jest LKW.
To na ziemi. A na ziemi powinna być strzałka, że tylko tu.
Dobra, tankujemy. Widzowie, pierwsze tankowanie. Zrobiliśmy 900 km. Paliwo euro 43. Tankujemy dieselka. Monisiu grzeczny. Stacja samoobsługowa, także warto zjechać dosłownie 5 km i zatankować za euro 43, a nie za 2,10 euro na autostradzie. Także zobaczymy, ile wejdzie. Powinno wejść 45 litrów. A? <laughs> Przerwa, 13 godzina jazdy, 1200 km zrobione. Robimy przerwę, zamieniamy się. Monio musi pójść jakieś siusiu zrobić i takie inne rzeczy. My też musimy się załatwić, coś zjeść, napić się kawy i żona będzie jechała dalej. Także już niedaleko, 540 km nam zostało. Grzeczna psina Monio. To jest Monia pierwsza, druga, trzecia pauza. Trzecia pauza, ale jest bardzo grzecznie. Stój. Czekaj. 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 Nie. Cofaj. Czekaj. Umiesz. Czekaj. Moniusiu, czekaj. Także jak widzicie, stanęliśmy na takim parkingu. Powiem wam, że Austria, jeśli chodzi o toalety, a Niemcy, no. Austria, brawo, ładnie pachnie. Widać, że jest inaczej. No, także robimy przerwę. Monio już wypatruje tam. Moniowi się skończyła woda. Mam jeszcze butelkę, ale jak jest okazja, to napełnimy. Proszę bardzo, pełna buteleczka. A resztę jak nie wypije, to się wyleje.
Wiedeń, może kiedyś Maribor. Machamy ręką. My jedziemy do raju, bracie! Jedziemy na Chorwację. Silnik warczy jak lew, koła się toczą, jakby same chciały tam biec. Brno za nami, Wiedeń się dusi, Maribor, dziękujemy. Nasze GPS-y mają wakacyjne dusze. Przejeżdżamy ten tunel i nagle magia się dzieje, zamienia się świat.
To ja wjechałam do Chorwacji! Trochę na wkurwie, ale wjechałam!
To się wytnie. Nie wolno przeklinać na wizji. Ale jesteśmy.
Bo ten kierowca z autobusu jest
Jest 12 godzina, widzowie. Ja się muszę przespać, bo jedziemy już bardzo długo. Od 6:30, a jest 24. Także idę spać z 2 godziny i jedziemy dalej. Widzowie, to stoimy. Zobaczcie, ile aut. Nie wiem, czy widać, ale większość to Polacy, którzy jadą na urlop. No i tam po prostu śpią, odpoczywają, bo też ciężka droga. Ja już zaczęły mnie boleć gnaty, więc wyszedłem. Wypiję coś, jakąś kawę. Co zjem, albo jakiegoś Red Bulla i jadę dalej. A słyszycie te świerszcze? Nie słychać? Czekaj, Monio. Powinno być słychać. Pięknie grają. Ciekawe, czy będą nam tam grać, Monisiu. Zobaczcie, ile śpiących. Wszyscy po to, żeby spędzić 3 tygodnie. Wszyscy po to, żeby spędzić 3 tygodnie urlopu. Męczą się. Jadą 17 godzin. Do tego śpią na parkingu w samochodzie. Ci, co mają kampery, to mają kampery. Przyczepy to się wyśpią. A ci, co w samochodzie, się męczą. Wszystko po to, żeby odpocząć od tego codziennego zgiełku, od tego codziennego zapędu, od pracy. Jadą na tą wymarzoną Chorwację, gdzie będzie pewnie drogo. <laughs> Wszyscy będą spłukani po urlopie, ale mimo wszystko pędzą. No i to jest piękne. Także, mimo że was nie znam, dobrego urlopu wszystkim. Sveti Rok.
Sveti Rok.
Także wjeżdżamy.
Rok? Albo rok. 6 kilometrów.
Widzowie, dojechaliśmy. Mamy godzinę 5:03. Zajęło nam to 24 godziny prawie. Ale jesteśmy. Zobaczcie, jak blisko woda od razu. Ja się z wami żegnam. Zobaczymy się bardzo grzeczny. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Subskrybujcie ten kanał, bo będą kolejne odcinki tutaj właśnie stąd, z Chorwacji. I co, i widzimy się w kolejnym odcinku, w następnym dniu, jutrzejszym. Także do zobaczenia jutro. My idziemy odpoczywać, czekamy na wschód słońca. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.
To się będzie cię nie zabijało, to już
Monisiu, należy ci się. Słyszycie te kury? Czy koguty? A czy kogut?
Kogut.
Niech idzie, <laughs> należy mu się. Nawet jak będzie trochę mokry. Wyschnie on. Szczęśliwy pies.
Tak, tu jest też żwir, to nie będzie tego problemu, że będzie w piachu.
No.
To jest lepiej na żwirze.
Moniusiu.
Na żwirze jest lepiej.
O 5 godzinie zamoczyć swoje stópki i stópki małżoneczki. Z takim widokiem. <laughs> Zobaczcie, jaki Monio przeszczęśliwy. Monio, nie wolno patyka. Nie wolno patyka. Ale teraz już naprawdę kończymy. My korzystamy. Znaczy korzystamy. <laughs> Czekamy, aż będziemy mogli się zameldować. Także czekamy na wschód słońca.